Nazywam się Oskar i gram w zespole Under The Shower, gramy szeroko pojętego rocka. Pierwsze formacje to było, nie jeszcze był Under The Shower, nazywało się Little Paradise, to już było w gimnazjum, jak jeszcze były gimnazja. No także już siedem lat ponad. Łącznie gramy właśnie z perkusistą i z byłem basistą, bo mamy od roku nowego. No, ale w takim składzie Under The Shower to jakoś pięć cztery.
Dobra, jak na tworzenie nowej muzyki i jej wypuszczanie wpływa ogrom artystów, którzy są już na rynku? W sensie, że każdy może stworzyć sobie faktycznie muzykę w domu i że to jest tak proste, że jakby poziom trudności tworzenia muzyki spadł do minimum.
Mhm.
I tutaj już nie mówię stricte o rocku, tylko ogólnie o muzyce, jakbyś chciał cokolwiek tworzyć.
Mhm. Okej, jest to obusieczny miecz. O, faktycznie sprawa jest bardzo ułatwiona przez to, że wystarczy, że odpalisz sobie program do robienia muzyki, możesz wgrać gotowe sample perkusyjne, możesz wrzucić gotowe instrumenty, e, możesz już na telefonie nagrać dobrej jakości demo na wokal na przykład, e, tak jak Ed Sheeran nawet tam wykorzystuje w oficjalnych wersjach już swoich nagrania z iPhone'a, także da się faktycznie. Natomiast no, druga strona medalu jest taka, że trochę to rozleniwia w kontekście mm, zgłębiania swojego warsztatu. I kiedyś musiałeś się nauczyć wszystkiego, żeby, żeby faktycznie móc tworzyć tę muzykę. No dzisiaj już nie. No i nie chcę brzmieć jak boomer, <laughs> bo prawda, jeśli podchodzisz do tego tak zadaniowo i to ci wystarczy, to, to pewnie. No tylko właśnie może to rozleniwić. I, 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 i przypuszczam, że może to też być przytłaczające, ile teraz jest wszystkiego, że masz ten właśnie gotowy program do muzyki, on po prostu wygląda jak po prostu jakiś program NASA, co nie, że tam jest absolutnie wszystko, jakieś wtyczki po prostu i, i, i tam też się to trochę motywuje, żeby ogarnąć jakieś przynajmniej podstawy, bo żeby ogarniać tak program jak, jak, jak ten za mną, to musisz przynajmniej tam oś czasu, metrum ogarniać, co jest to, żeby stawiać to przynajmniej klocki.
Mhm.
Na pewno jest to wspaniałe ułatwienie, no nawet jak my nagrywaliśmy, to samo to, że mogliśmy demko nagrać po prostu super szybko i przyjemnie, podłączając się właśnie gitarami do interfejsu, perkusję nagłaśniając na kilka dosłownie mikrofonów i potem osobno można dograć wokal, już masz po prostu gotowe demo, które brzmi pół, półprofesjonalnie.
Jak wygląda wypuszczanie muzyki w dwudziestym pierwszym wieku?
W dwudziestym pierwszym wieku, okej, trochę to się zmieniło też przez, przez te dwadzieścia lat, e, no bo teraz to jednak streamingi bardzo królują e, i bardzo wielu wykonawców wypuszcza wszystko bez już wersji fizycznej, tylko do internetu, prawda? E, więc jeśli chodzi o nas, mm, to my tak naprawdę podjęliśmy drogę, żeby część rzeczy zrobić sami. Czyli znaleźliśmy sobie producenta, powiedzmy, na własną rękę. Pojechaliśmy do niego do studia i nagraliśmy wszystko tam, korzystając właśnie z jego doświadczenia, żeby to wszystko brzmiało profesjonalnie. No i mieliśmy już gotowy materiał. I tak to wypuścisz, no to już jest twoja decyzja, tak? Możesz albo próbować to zrobić z wytwórnią. Um, natomiast no, nasze doświadczenia z wytwórnią były średnie, także postanowiliśmy spróbować posłużyć się jedynie dystrybutorem, tak? Który ułatwi nam właśnie wypuszczenie tego na digitalach, czyli on się zajmuje Spotify'em, Apple Music i dystrybutor daje ci tę przewagę, że mm, ma podpisane tam jakieś umowy właśnie na przykład ze Spotify'em i możesz wtedy trafić na playki jako, e, jako nowy zespół, na przykład czy po prostu z nowym utworem. Jak dostaniesz się na playkę, no to już jest git. I jeśli twój utwór em, dobrze się sprawdzi na tej playce, to potem możesz sprawdzić, e, trafić na playkę próg wyżej, tam? Czyli już na przykład jakieś odkrycie tam krajowe, nie? Polska, coś takiego, czy tam e, tylko polski rock. E, no i dalej możesz wchodzić jeszcze wyżej na te ogólne krajowe. E, można sobie właśnie, tam jest chyba kilka właśnie takich stopni na Spotify'u, że, że możesz się wyżej wybijać z utworem.